Cześć mój kochany YouTubie! Nagrywam ten wstęp, ponieważ to, co za chwilę się wydarzy, to za chwilę obejrzycie w tym filmie, nie było w ogóle planowane, to był totalny spontan, który wydarzył się tak naprawdę przez to, że mnie podpuszczono, ale tak naprawdę przez moją tylko wyłącznie głupotę, ponieważ do końca, do tej pory dalej nie jestem pewna, czy dobrze się stało, czy źle się stało, więc tak naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć tego. Kto był na streamie, ten wie, jak to wszystko się zaczęło, jak to się potoczyło i jak się skończyło. A jeżeli kogoś nie było, to ma teraz właśnie szansę nadrobić! A jeżeli chcecie więcej takich akcji, to oczywiście zapraszam do siebie na streama. Nie przedłużając, zaczynamy! Ania rzuciła się już na broń laki. Nie, nie podpuszczaj mnie, mi się bardzo chce to zrobić, ale tego totalnie nie zrobię. Ale wiesz, żeby się zachciało, ty może zrobię? Tylko nie ma psychy po prostu. Nie no, mogłabym w sumie puścić tak z ciekawości. Ej, może bym se puściła. Ej, puścić? Mogłabym puścić tak. Nie, ale nie, tam chyba są gówniane bronie w sumie. To chyba nie puszczą, tam chyba są gówniane bronie. Co tutaj mi poleci? Co może mi polecić w ogóle? Debel może mi polecieć. Dobra, puszczę. <laughs> Teraz się zrobisz, to potem ci zapłacić za karę? Jak teraz nie zrobisz, dobra, puszczam. <laughs> Ale mi serducho bije, dawno tego nie robiłam w ogóle. Najlepsza broń! Najlepsza broń poleciała! Debel! Woo! Mam go na C6! <laughs> To ma potężny, to i nóż potężny. Dawaj. Woo! Dobra. Dawaj Toma pod fizykala. Ja jestem fizykalem. Walę ciosami. Uuu, Favonius! Nie to, że mam go ma maksa. <laughs> Ej, uszujemy po brońkę. <laughs> Ej, ale to totalnie spod... Debel! Ociapek, takim nożykiem to nawet szynki nie ukroisz. Dobra, ostatnie puszczam. Zachciało mi się puścić. Puszczam ostatnie! Dobra, nie ma nic. Nie puszczam dalej, nie. Uuu, Saju! Dobra, puszczam teraz, ostatni puszczam. Nie ma nic, nic nie ma, nic nie ma, widzowie. Nic nie poleciało, przepuściliśmy 50 wishy, nic nie poleciało, więc trudno. No niestety, nie oddało. Babura! Kurde, trochę mnie kusi, wiecie? Ale nie, nie, będę żałować. Nie, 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 nie. Czekam na lepszy baner, czekam. Ale kusi. Nie, nie będę... Muszę to zwalczyć w sobie. Dobra, już zwalczyłam. Już zwalczyłam pipoglot. A jak poleci mi tamto gówno, widzowie?
Jezu, a jak poleci mi tam to... Dobra, słuchajcie, trzeba zawołać Boba. Bob, jesteś potrzebny! Jest taki deal, bo trochę mi się zachciało trochę rolować, widzowie trochę podpuścili, trochę zrolowałam, nie? I ogólnie jest tak, że może teraz już polecieć.
<laughs>
I ogólnie jest tak, że dalej to ja dalej w razie czego... Nie, ja nie mam gwaranta na postać jednak. Nieważne. A nie, chyba mam. Może być tak, że może polecieć albo bardzo dobra broń, albo gówno.
No.
I wtedy cały misterny plan w pizdu.
No.
I teraz jak uważasz? Czy nie rolować, czy rolować?
Baner broni to scam.
No właśnie. Nie rolować.
Nie obchodzi mnie to, bo za to nie płaciłaś. Ile teraz trzeba dokupić?
Nic nie trzeba dokupić, ja mam! Ja mam 19 tysięcy primogemów, 20 prawie.
No to roluj!
To co, rolujesz?
Ja roluję.
Klikasz?
Ja robię rolko.
To tu kliknij, no.
Tutaj? Ale będzie PogChamp, co?
Dawaj.
Czekaj, która to jest dobra, która to jest dobra?
Tak.
A to jest gówno, tak?
To jest gówno.
A ty nie masz tej broni?
Nie.
Dobra. Bra, bra, bra. Dobra, zamykaj oczy.
Mam już otworzyć, czy nie? Mam otworzyć?
No.
O nie, ale nie, ja nie wiem, czy było złoto nawet.
Nie, fioletowe było.
A, no dobra, jak było fioletowe, to nie ma. Jak było fioletowe. Więc to nie, to nie, to czekaj, to pół, nie, to nie, to już trudno, to nie. Bo w takim razie, słuchajcie, wiecie, co to oznacza? To oznacza, że ja przewaliłam teraz 60, czyli to jest 60, nie, nie będę ryzykowała, to jest 67. 67, czyli teraz to się w każdej chwili może polecieć, nawet, znaczy to nie jest jeszcze soft pity nawet. Nie, to już jest soft pity. No teraz to właśnie się rzuca, no nie rzuca się teraz. Już teraz to trzeba, nic nie trzeba. Pojedynczy dawaj, chcesz pojedynczy walić, to tu.
Nie, a ile mogę pojedynczych rzucić?
No rzucaj, no. Nie wiem, co mam robić, ty nie reagujesz, ty nic nie mówisz.
No, otwórz oczy.
No nic, piątek 13.
No sadgę, no, suzgę. A mogę rzucić jeszcze jednego pojedynczego?
Możesz.
No, już gówno leci.
Możesz dychę rzucić, tak się, bo to i tak będę potem, pamiętam, rolować prędzej czy później. Dawaj! Jeszcze to dostanę C6. Może być taki sam tak w ogóle, wiesz o tym? Że może taki sam poleci znowu? <laughs> Rolujemy do końca. O nie. Dawaj. No dawaj już teraz, bo teraz to już mam gwaranta na tę brońkę, to dawaj ją.
To jedno?
Nie, rzucaj 10.
<laughs>
Dawaj. Dawaj, Boże, no nie no. O nie. Dawaj, rzucaj no. Gorzej jak mi zabraknie. Nie. Nie, patrz, jeszcze jak on nie poleci, ja do zera zejdę, to będzie najsmutniejszy moment w ogóle w życiu. Bob jest unlucky.
Trzeba sposobem, tak jak w Metinie się kiedyś rolowało. Czemu to nie leci?
O, Sarę przynajmniej dostałam, dobra. Stanie jakieś 5K, Ewo wywróżył, stanie mi jakieś 5K. Ej, aż mnie brzuch rozbolał ze stresu, no.
Ja sposobem teraz wyrolowałem. Widzisz? Sposobem, jak w Metinie.
Ej, nie jest źle w sumie. <laughs> Nie jest źle. Proszę powiedz, że nie jest źle. Powiedz, nie, no już teraz już będzie dobrze. No jeszcze tak daleko to będzie. Dziękuję, Bob, udało ci się! Dziękuję! Udało się! Uuu! O nie, dobra. <laughs> Się trafiło. Za pierwszym razem. Za pierwszym razem, Bob. O nie, dobra. <laughs> Ej, zostało mi więcej, dobra. Tylko problem teraz jest taki, że nie mam na <laughs> inne postaci. Bra. Ej, myślę, że teraz możecie powiedzieć, że to spontaniczne rolowanie to totalnie po prostu. Teraz możecie powiedzieć mój streamer. Ale czy nie, widać? Widać, jak mi łapa lata? Boże. Nie, no powiem wam szczerze, teraz możecie powiedzieć, że tak, to jest mój streamer. O, i to chyba, a nie będę tak słychać jak coś. To jest, możecie powiedzieć mój streamer. Możecie powiedzieć mój streamer.